No, witam wszystkich. Dzisiaj w lesie. O, takie cudo wy-, wyskoczyło, nie wiem, jakieś tam cynkowe. Tu widać, że było mocowane. Jakieś tam ozdabiane, jakieś szlaczki. Bladego pojęcia nie mam, od czego to mogło być. No, jakaś nabijka podejrzewam. Nie wiem. Trudno powiedzieć. No nie ma żadnego otworu, żeby to był świecznik czy coś takiego. No ale duży przedmiot. Ech, ładne wzorki. No dobra. To na razie do następnego. No witam wszystkich ponownie. Wpadło mi dwadzieścia feningów niklowe. Bardzo rzadka moneta. Nie wiem, roku nie widzę. Ale to jak się umyje, to na pewno wyjdzie, ale super. Ładny stan. Zobaczymy po wyczyszczeniu. Może tysiąc osiemset osiemdziesiąty ósmy, one gdzieś w tych latach wychodziły. Super. Super monetka. Jestem bardzo zadowolony. Te bardzo rzadko, może ze dwie znalazłem. Więcej ich nigdy nie, nie ma i pewno nie będzie szybko. Dobra, do następnego czegoś tam. Nara. No taki pierścioneczek mały. Jakieś tu widzę. No są jakieś tam wzory. Gwiazdki czy ryby, nie wiem co to jest. Trudno powiedzieć. Ale na pewno dziecięcy, może jakiś odpustowy. Malutki. Ale wygląda na bardzo stary z kolei. A może być to brąz. No zobaczymy w domu po umyciu. A tak trudno tu powiedzieć na polu. No dobra. Idziemy dalej. Może coś jeszcze... O, tutaj teraz widać coś tam. Może coś jeszcze wygrzebiemy. Nara.
Ja witam. Zobaczcie, jaki piękny guzik znalazłem. Pruski. No takiego jeszcze nie widziałem. Ucha nie ma. Piękny orzeł, ale wielki. Podobny do tych rangowych, tylko tamte są wypukłe, a ten całkiem płaski. I trochę inny orzeł, trochę inny wzór tego orła jest. No ciekawe. Super. Dobra. O, widać, widać. O, to pozdrawiam i do następnego. Witam wszystkich. Pierwsza moja dzisiaj monetka, dziesięć feningów. A, stan słaby, no ale jest. Pogoda niezbyt sprzyjająca, chłodno, mży. No, ale damy radę, nie? A na razie. Tym razem taka kamerka mosiężna. To zapięcie stalowe już przy... odpadło, tylko kawałek, część została tutaj. O. Jedziemy dalej. No. No i tam mamy jakieś pierwsze sreberko. Tak mi się wydaje, że to jest sreberko. Troszkę tu jest uszczerbione, ale co to jest, to ja nie odczytam. Widzę jakieś tam zarysy napisów, ale słabo wskazywało, pięćdziesiąt sześć raptem. No widać, że jakieś takie oszukane to sreberko. Dobra. To do następnego. Na razie. Ale taki jakiś dziwny wieszak mi się trafił. Jeszcze część niklu jest. Widać, że jest wyginany. A od czego? Trudno powiedzieć. No ale takie cudo. Na razie.
Ech, jeden grosz. <laughs> Perelowski aluminiowy. To chyba na szczęście. Trzeba pochuchać i będzie. Na razie. E, dziesięć groszy niklowe z P R L u. E, ten miedzionikiel z czterdziestego chyba dziewiątego. Dobra. Idziemy dalej. O, mosiężną zasówkę od żelazka znalazłem. No tutaj jest łamany ten uchwyt, co się tam wyciągało. Tu też pęknięta. Szkoda, że nie cała. Rzadko się je znajduje. Fajny przedmiot by był. O. To na razie. Idziemy dalej. Ej, mam guzika. Cały z uchem. Ale nie widzę tu żadnych wzorów. Nie, no na pewno płaski. Ale stary. Widać, że staruszek. Dobra. Do następnego. A witam wszystkich. Taki guziczek wpadł. Dziewiątka albo szóstka. Ale wygląda na jakiś ołowiany. Nie wiem, czy to jest dziewięć czy sześć. Chyba bardziej sześć. Fajny. Półkowy. Super. To do następnego. No i witam wszystkich. Mamy następny guziczek. Ładny pruski. No, bez łóżka niestety. Ale ładnie sygnowany. To tam jest, czy tam jest ekstra fajn, czy co to w domu zobaczymy. O.
Ale jest guziczek fajny. Ucho gdzieś mam, to się doklei i będzie. Na razie. Do następnej dziury. No i mamy monetkę srebrną. Ładna, ale chyba trojaczek. Chyba trzy krajcary. Kurczę, nie widzę. Tak, trojaczek. tysiąc siedemset osiemdziesiąt dwa. O. I śliczny Borusorum Rex. Chyba Fridericus. O. Ładna, ładna. Dobra. Na razie. Ech. Taka klamereczka wpadła od jakiegoś paska albo od buta. Ech. Od zegarka? Chyba raczej nie. Bardziej coś ozdobnego przy buciku. Mała. Taka ładna. Nawet. I kompletna, cała mosiężna. Dobra, do następnego. Szybko pokażę, bo kurde zaczęło padać. Taka szósteczka mi wpadła, pagonowa cyferka. No. A może dziewiątka. Może być dziewiątka, może być szóstka. Nie wiem, tam guzik też był szóstka. No tak kurde, same szóstki. Dobra. Kończę, bo pada, zaczęło padać. Kurczę, pogoda na początku fajna była, potem się spierdzieliła. Na razie. A, zobaczcie. Ha. pięćdziesiąt fenigów srebrne. Pół mareczki.
O, śliczne. Piękne, ale jaka patyna. Super. Tu przód ekstra. Tył trochę, a tył zawsze był płyciej bity. Ale fajne. Ach. O, w końcu nie silver grosz, albo tam jakaś część talara. O, piękne. Dobra. <laughs> Idziemy dalej grzebać. Coś jeszcze powinniśmy tam wygrzebać. Tak ten deszcz popaduje, ale chyba mnie nie wygoni. Na razie, do następnego. Ej, jakieś dwa metry od tamtej, pięćdziesiąt feningów, mamy dziesięć feningów. A, <laughs> stan lichy, ale monetki się poka- zaczęły pokazywać. No dobra, lecimy dalej. Myślę, że to jeszcze się da tu wygrzebać. Na razie. No i tam dziesięć fenoli pruskie, miedzionikiel, całe zielone. Nic szczególnego, ale jest. Zawsze tu mówię, że może być gorzej. No do następnego. O, takie cudo znalazłem. To już któreś tam. Kiedyś myślałem, że to guziki, ale ktoś mi tam na forum podpowiedział, że to są obciążniki do ołowiane, do sukien. Się je tu przyszywało, żeby tam za mocno nie fruwała na wietrze. No taka ciekawostka. O, i na razie tyle. Tym razem dwa feningi. No, ale strasznie przybrudzone. Pewno stan słaby wyjdzie. No. No, jakieś tu monetki są. Poszukamy dalej. Może co lepszego wpadnie. Na razie.
No witam. Coś takiego. No to widać, że to jest ze srebra. Jakieś sreberko. Myślałem, że kawałek monetki, ale to nie jest monetki. Tutaj coś jest oderwane. Coś tu jeszcze było z tyłu. Tu jest jakaś gwiazdka wybita. Nie wiem, co to tam może być. No, część czegoś tam. Może gdzieś się uda drugą część znaleźć, to wtedy było wiadomo, co to jest. No na razie. A tym razem kawałek jakiejś takiej ozdoby. Jakieś tam nabijki, tu widać jest guź, ale tu jest, nie wiem, to mi się rozleci chyba. Tu jest pęknięcie. Tak tam. O. No ciekawie się zapowiada dzionek. Do następnego. A tym razem taki guziczek. Tu z uchem, ale to ucho to aż tu wylazło. Trochę z tej strony przygięty. Ale jest i narzekać nie będziemy. No dobra. Widzimy się przy następnym dołku. A witam ponownie. Tym razem taki hak. Ale to bardziej chyba od jakiejś klamry niż mundurowy. Bo się nie spotkałem, żeby mundurowe miały tu ten element obrotowy, taki tą, tą tulejkę zamontowaną. No chyba, no nie wiem, no jakiś tam hak w każdym bądź razie od czegoś. Albo od paska, albo mundurowy, bardziej od jakiegoś paska. No, no dobra. Do następnego. No i mamy jednego feninga, tego weimarskiego, nawet ładnie zachowany. tysiąc dziewięćset dwudziesty czwarty. Elegancko. Bardzo ładny stan. Ładna monetka. O. Dobra. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Wieje strasznie, ale damy radę. Na razie.
No i znalazłem coś takiego. Tutaj żółte przebłyskuje. Ale co to jest? Czy to jest kawałek monetki, czy czegokolwiek, to bladego pojęcia nie mam. Hmm. Może jak się umyję, to będzie coś lepiej widać. Trudno powiedzieć. No ale trochę zaintrygowało mnie to. Zobaczymy, sprawdzimy w domu. Na razie. Hej.